Cześć, nazywam się Iwona. W tym filmie powiem Wam, jak działa narzędzie Remove Tool, czyli usuwanie w Photoshop. Nowoczesne narzędzie, które usuwa obiekt, zastępując je zawartością otoczenia. Czyli usuniesz psujący kompozycję fragment zdjęcia, a program automatycznie zastąpi jego miejsce obrazem tła. Nie będziesz musiał, tak jak przed laty, żmudnie retuszować danego obiektu. Program zrobi to za ciebie. Zapraszam do obejrzenia poradnika, po którym retusz fotografii stanie się dla użytkownika programu wyjątkowo prosty. Narzędzie, o którym dzisiaj będziemy rozmawiać, znajdziecie w przyborniku, tutaj po lewej stronie, w narzędziach do retuszu. Klikamy na tę małą strzałkę prawym przyciskiem myszy i znajdujemy usuwanie, czyli skrót klawiaturowy J. Jako że to nie jest główne narzędzie, pierwszy mamy punktowy pędzel korygujący, tak to wygląda. Wtedy wybieramy sobie Shift J. Proszę. I pokazuje się drugie z kolei narzędzie, które mamy w tej grupie. Oczywiście, jeżeli wcześniej używaliście innego narzędzia, na przykład łatki, wtedy Shift, J, jeszcze raz J i jeszcze raz, aż pojawi nam się ten plasterek z gwiazdkami, czyli narzędzie do usuwania. Przyjrzyjmy się teraz paskowi opcji narzędzia tu na górze. Pierwsza pozycja to rozmiar, średnica używanego narzędzia. Możemy je rozwinąć tutaj klikając lewym przyciskiem i pojawia się suwak. W lewą stronę zmniejszamy średnicę narzędzia, w prawą zwiększamy. Tę samą czynność możemy wykonać skrótem klawiaturowym nawiasy kwadratowe. Lewy będzie zmniejszał średnicę pędzla, prawy zwiększy średnicę pędzla. Kolejna pozycja dotyczy tabletu. Na razie ją pominiemy. Dalej mamy próbkuj wszystkie warstwy i usuń po każdym pociągnięciu. Próbkuj wszystkie warstwy to jest informacja, że jeżeli stworzysz nową warstwę, pustą, obraz, który wygeneruje program, powstanie właśnie na tej warstwie. Usuń po każdym kliknięciu, jeśli w danym momencie masz ją zaznaczoną, musisz kliknąć, zaznaczyć obiekt cały czas trzymając wciśnięty lewy przycisk myszy I jak puścisz, program zaczyna generować te informacje, które umieści w danym miejscu. Jeśli masz to odznaczone, czyli funkcja nie działa, możesz zaznaczać kilka obiektów i później zatwierdzając lub tutaj tym przyciskiem lub enterem, dopiero program będzie generował zastąpienie usunięcie danych obiektów i zastąpienie ich tłem. No ale przejdźmy do praktyki. Tutaj mamy skrzynkę, którą chcemy usunąć. Średnica w tym momencie jest trochę za duża tego narzędzia. Zmniejszam tą średnicę. No tak jest dobrze. Zostawiam próbkuj wszystkie warstwy i zostawiam usuń po każdym pociągnięciu. Tworzę pustą nową warstwę. Kiedy jest aktywna, zaczynam z wciśniętym lewym przyciskiem myszy zaznaczać obiekt, który chcę usunąć wraz z jego cieniem. Puszczam i program, jak widzicie, już myśli i zaczyna pracować. Tutaj ta skrzyneczka została pięknie zastąpiona, a obraz, który zastąpił skrzynkę, jest na nowej warstwie. Wciskam Alt i to oko i widzicie, na warstwie jest tylko te informacje, które wygenerował program, a na warstwie tło jest oryginał razem ze skrzynką. Jest to bardzo wygodne, bo możesz w każdej chwili zmienić koncepcję i masz oryginał, na którym możesz pracować. Przejdźmy teraz do kolejnego zdjęcia. Odhaczymy sobie teraz próbkuj wszystkie warstwy. Odznaczamy. Tutaj już stworzyłam sobie pustą warstwę. Zobaczmy, gdybyśmy teraz chcieli użyć tego narzędzia na pustej warstwie. No nie można. Nie można użyć narzędzia, ponieważ obraz jest przezroczysty. Musimy pracować na warstwie z obiektem, który chcemy edytować. Może być to warstwa tła, nie lubię tego robić, więc kopiuję sobie tę warstwę. Tutaj już mamy obraz i dokładnie zaznaczam obiekt wraz z jego cieniem. Puszczam i czekam, co na to powie program. Całkiem dobrze sobie poradził, jakieś powtarzające się obiekty trzeba będzie ręcznie jeszcze dopracować, ale przyczepić się nie ma do czego. Kolejne zdjęcie. Teraz próbkuj wszystkie warstwy włączymy ponownie. Stworzę nową warstwę, żeby na niej pracować i wyłączę usuń po każdym pociągnięciu. Teraz, kiedy zaznaczam obiekt, Sobie dokładnie zaznaczymy. Mogę puścić lewy przycisk myszy i nic się nie dzieje. Program. Ach, tutaj zrobiliśmy zrobiłam za dużą średnicę. Zmniejszam sobie średnicę narzędzia lewym przyciskiem myszy. To już to jest praktycznie pionowa linia do usunięcia. Klikam tutaj na górze, wciskam Shift i klikam na dole. Od razu powstaje zaznaczenie. Chciałabym też zaznaczyć tę ławkę i ją usunąć, więc zaznaczam. Tak jak widzicie, zaznaczyliśmy kilka obiektów, program na razie nic nie robi. Żeby wywołać reakcję, musimy wcisnąć ten przycisk lub klawisz Enter. Program teraz zaczyna działać. I bardzo proszę, usunął nam pięknie wszystkie zaznaczone do usunięcia elementy. I obraz powstał na stworzonej warstwie. Tak to wygląda. Także wszystkich użytkowników nowej generacji Photoshopa zachęcam do używania narzędzia usuń przy retuszu zdjęć. Myślę, że na dzisiaj to wystarczy. Kolejne narzędzia do retuszu omówię w następnych odcinkach. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.